Dobra, cześć, cześć i witam, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony. Kamala, oto Ci przynajmniej ósmy odcinek z serii. Na totalną porażkę miał być dzisiaj Nag2, ale nie będzie go, i dopiero Nag2 będzie pod od przyszłego tygodnia. Dlaczego? Nagram sobie odcinek, normalnie gram sobie. Nagle w pewnym odcinku gra się, baguje Próbuję restartować poziom, ten sam bug. Próbuję restartować grę, ten sam bug. Spróbuję, te, spróbuję przejść od nowa do tego momentu, na szczęście to był dopiero rozdział czwarty, więc nie mam tak dużo przychodzenia. Ale jeśli będzie tak samo, no to niestety kończymy tę grę, bo ja bugów bo ja w nie ja nienawidzę. Więc co, dzisiaj mam totalną porażkę i w poniedziałek, w się zapewne też, więc musicie mi to wyważyć, ale niestety bagów nie pokonasz. Sub i oferuj że górę, jeżeli ciebie mi się spodoba, wbijajcie już na Discorda, linka macie w kanału. Ogrełam odcinek w górę strumienia. W ubiegłym tygodniu na wyspie totalnej porażki obozowicze musieli pokonać swoje najgłębsze, najciemniejsze lęki. Nie wszystkim to się udało, ale inni zaskoczyli grupę, stawiając w czoła swoim lękom. W szokującym zwrocie akcji Tyler zawiódł o konie i okazał się zbyt wielkim tchórzem, żeby stanąć oko w oko z kurczakiem. Rozumiecie? Ha, ha, ha. I musieliśmy go pożegnać! Po raz kolejny okonie znalazły się w tyle. Czy tym razem wypłyną na powierzchnię? Dowiecie się dzisiaj na Wyspie Totalnej Porażki. Okonie, susły. Dzisiejsze wyzwanie to prawdziwe przeżycie z obozu letniego. Podróż łódką. Powiosłujecie sobie przez jezioro na Wyspę Kości. Kiedy tam dotrzecie? Będziecie musieli przetransportować swoje łódki na drugą stronę wyspy. A to oznacza jakiś dwugodzinny marsz przez zdradliwą, gęstą dżunglę. Co stratować? Przetransportować. Przenieść swoją łódkę, kolo. Oh. Kiedy znajdziecie się po drugiej stronie wyspy, zbudujecie ognisko sygnalizacyjne, a ja je ocenię. Drużyna, która pierwsza dopłynie do obozu i zwróci swoją łódkę, dostanie tytuł niezwyciężonej! Ruchy, obozowicze, ruchy! A y, zaczekajcie. Jest coś jeszcze? Legenda głosi, że jeśli weźmiecie coś z wyspy, to spadnie na was wieczna klątwa! Tak! Ha, przeklęta wyspa! Łuu! teraz do łódek i zabawmy się tak opuściłam coś łódkę i to był właśnie i błąd że opuściła chris mówił żebyśmy wybrali partnera nadszedł czas żebym zrobił jakiś ruch gdyby udało mi się zostać z głęb sam na sam przez 5 minut mógłbym oczarować o swym męskim wdziękiem Ty i ja, tafla wody, co ty na to? to musisz popłynąć z nami. Dobra, ale ja dowodzę. I to właśnie lubię! Tak, tak, tak! Jest super ekstra! Cody? Cody wyciuli bombę, co? Jest tak wkurzający jak brat. Strasznie wkurzający młodszy brat. Daj mnie to zostawmy. Ach, ach. Naśladuj moją technikę. Wiesz, w 1,87 jestem rokeską, a to oznacza, że w każdej chwili plemie może upomnieć się o mnie. Miejmy nadzieję, że już dzisiaj. Kortni, będziesz moją partnerką? Kurczę, myślałem, że brycz i ja jesteśmy blisko, ale nagle nie wiem, wszystko znika. A wszystko będzie dobrze! O tren, bo ty się nie umiesz do roboty po prostu tyle. Jeff, potrzebujesz partnera? Doskonale! Chłopie! Czy łódki często się przewracają? Nie, tylko kajaki! Chyba, że będzie wzburzona woda. To woda może się wzburzyć? O, tak! Czasem może być naprawdę ostro! Kiedy miałem 8 lat, bracia kazali mi skoczyć z wysokiego pomostu do basenu. Bałem się, ale skoczyłem. Nie mogłem pozwolić, żeby nazwali mnie tchórzem. Walnąłem tyłkiem o wodę to lepsze niż walnięcie brzuchem? Bzdura! Kąpielówki tak głęboko weszły mi w tyłek, że musieli wyciągać mi je w szpitalu! Wymyślili nawet nazwę tego skoku: Skok na stringi. Od tego czasu boję się wody. Jak trzeba stuknąć mocno wody, by ci się gadki tam wbiły, tak żeby się ich dało wyciągnąć? I jak? W porządku, mam to. Może ci pomóc? Nie, nie! <śmienic> Kolo, spokojnie! Nic tam nie będzie! Jeśli boisz się kołycania, nie wsiadaj bez pukania! <śmienic> nie... Co ty gadasz, Owen? Na mój znak przygotujcie się do wiosę! To już taki klasyk, naprawdę. I, I to chyba było wzięte z oryginalnego takiego wydarzenia, gdy, gdy na igrzyskach ktoś strzelił pistoletem i przy przypadkowo obszaka. Jeśli się nie mylę, chyba takie coś naprawdę się wydarzyło. Pewnie pojawią się maile od rozgniewanych widzów. Już mnie pokazali, jak należy prawidłowo łapać i gotować krokodyle i misie koala. Uu, zabicie zabicie się koala nie jest zabronione? Och, nie wiem. <laughs> Pewnie tak. <laughs> Pewnie jest zabronione. Nie masz nic przeciwko, że popracuję nad opalenizną, prawda? Nie, nic, a nic. Mogę ci o coś zapytać, kolo? Dziś rano dałem Bridget niesamowity prezent, ale wysyła mi jakieś dziwne wibracje. O mój Boże, Korty, to było takie okropne. Wróciłam z łazienki, gdzie myłam zęby, i zauważyłam pod przykryciem jakieś wybrzuszenie. Kiedy podniosłam przykrycie, znalazłam to. Nie, tak! Zrobiłem je na pracach ręcznych. Niemożliwe, naprawdę! Jest jeszcze gorzej. Z boku wyryty był jakiś napis. Mam nadzieję, że pomyślisz o mnie, kiedy będziesz wrzucać do środka drobniaki. Nie <laughs> Niedobrze? Fatalnie, Kolo. Jest tak źle, że trzeba byłoby wymyślić nowe słowo na to, jak jest źle. Widzisz, to tak jak z karmieniem królika. Chcesz, żeby królik podszedł do ciebie, więc nie wykonujesz żadnych gwałtownych ruchów. Chodź, króliku, chidzikidzikidzi. Upuść glinianą miskę w kształcie serca na królika, a królik ucieknie. Rozumiesz? Więc spaprałem sprawę? Spaprałeś, kolo. Chyba wiem, dlaczego cały czas torpedujesz moje próby. To z powodu Trenta, prawda? Posłuchaj, jestem blisko z Trentem i wyczułem te szczególne wibracje, no wiesz, w twoim kierunku. Jeśli chcesz, to powiem mu coś dobrego na twój temat. O, to bardzo miło z twojej strony. Tak, cóż. A jak w drodze powrotnej umieścisz nas w jednej łodzi, to będę twoją dłużniczką. To interesujące, co mówisz. Hej, tam gła już tu była? Nie wydaje mi się. Wkraczają na wyspę kości. Co? Co robić klimat? Powiosłujecie sobie przez jezioro. Na wyspę kości. Super, widzieliście tę czaszkę? Ale, szat! To miejsce jest chyba nawiedzone czy coś w tym stylu? Zróbmy to szybko. Coś zauważyłem Dobry potwory Pozostałość ery pleistoceńskiej. Wełniany bubr to aktywny za dnia gryzon Który żyje tylko na wyspie kości O tak, jest mięsożerny Pobry potwory Wyjścia. Hej, poszły sobie. Czy ktoś może wziął zapasową bieliznę? Nie, poważnie. O nie! Ale ja muszę zdobyć nową bieliznę. coś zrobi O, chwila Spójrzcie A ty skąd to masz? Zamierzałem przygotować dla nas romantyczny piknik Z chleba z kieszeni? Wyrzuć go wreszcie Udało się Chodź, wyścig się nie skończył Musimy jeszcze coś spalić którem idziemy? Zdecydowanie w lewo? Nie wiem. Myślę, że powinniśmy skręcić w prawo. Prawy szlak jest szerszy. Na co się gapisz? Hmm. Widzę naszych rywali. Oni skręcają w prawo, więc my chodźmy w lewo. ale chyba się zapadam. Tak, skąd miałem wiedzieć, jak wyglądają ruchome piaski? Piasek to piasek! <laughs> Aż mi trudno uwierzyć, że w to wpadli. <laughs> Fajna pułapka, ale nie myślałem, że ktoś w nią wejdzie. <laughs> ale super! <laughs> o, o. Trent utknął! Idę, Trent! Nie, nie! Tak. mógłbym to tak zrobić nieraz, gdy Lin coś zrobi, ale bym miał wtedy czerwone czoło. Na pomoc! Niech nam ktoś pomoże mu! Oto bohater chodzi. <grym wioski> wow. Hej, bracie, dzięki! Ratujesz mi życie. Serio? Mój bohaterze, gdzie się tego nauczyłeś? No wiesz, oglądałem wiele filmów. To bardzo wzruszające. No tak, bo z filmów można się uczyć najwięcej. Dam wiarę, no, no w moim przypadku nie, ale dam wiarę, że wiele, wielu z was nauczyło się z więcej niż do szkoły. ludzie, ale musimy jeszcze pokonać okonie. Kiedy wszystko układało się po myśli o koni, a... Stało się nieszczęście! O, Moja noga! O, już po mnie! Już po mnie! To takie niesprawiedliwe! Dlaczego teraz musiało się to przydarzyć? Dlaczego? Jeff! Musicie iść teraz bezemnie. mnie! A -a -a. Nikogo nie zostawimy. Nie na mojej warcie. Nie wiedziałem, czy przeżyję! Na twoje babka wróżyła! Nieraz widziałam, jak surferzy byli zjadani przez rekiny, ale to... To było potworne? Facet, szedł dalej. Koloma serce? Jak udało im się tak szybko rozpalić? A no tak. Zapalniczka. Za... Jest jeszcze to w starym stylu zapalniczka, nie? Zapalniczki nie są zabronione. Przewaga, zabójcie ogonie. Legenda głosi, że jeśli weźmiecie coś z wyspy, to spadnie na was wieczna klątwa. Opuściłam coś? Łódkę. F, szykuj się na Wielką Klątwę. Dzięki za uratowanie tyłka. Rozglądałem się tylko za jakimś susłem. Chcesz łyka? Nie, dzięki. Trend? porozmawiajmy. Jak facet z facetem. Dobra. A o czym chcesz pogadać? O Gwen. Widzisz, podwalałem się do niej, ale wypadłem. Kilka razy. Chodzi o to, że jej się nie podobam. Ty jej się podobasz. Jeśli kłamiesz, to przestawię ci twarz. Wiesz o tym, prawda? Ko dlaczego miałby kłamać po tym, co Heather przeczytała w jej pamiętniku i po tym, jak trend to słyszał? Poza tym oni cały czas ze sobą, ze sobą spędzają czas i tak dalej, więc niby dlaczego Kod miałby kłamać? Powiedz ten, jakoś sensownie to argumentuj. Nie dobra, o czym ja gadam? To tylko, to tylko bajka, która miała być pierwotnie puszczana Adult Swim. Olo, brachu, a po co miałbym ci wciskać kit? Dobra, a więc co powinienem zrobić? Cóż, powiem ci trend. Ja bym to zrobił tak. Panienki, kończycie już pod wieczorek? Właśnie jesteśmy w środku zadania. Ach. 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 Patrzcie, obolały, ale jednak daje radę. To jest kurno prawdziwy chłop. O, teraz są nie widać, patrzcie, o. Bridget, skończyłaś kurs ratowniczy, prawda? Obejrzyj ranę na nodze Jeffa. Może wdać się gangrena? Albo dżunglowy tężec. Albo grzybica. Jestem wielkim dłużnikiem Jeffa. Pomógł mi pokonać lęk przed wodą, więc jak zobaczyłem te jego marne zaloty, musiałem mu pomóc. DJ, a co ty możesz być o zalotach, powiedz mi. Chyba nie jest wystarczająco duże. Słyszeliście kobietę? Potrzebujemy więcej drewna. Dalej, chodźmy. jak teraz wrócimy do domu? To powinno załatwić sprawę. Harold, ty jesteś taki mądry, a nie pomyślałeś. Konany ręcznie zapalnik, który zrobiłam z soku drzewnego i piasku O nie, o nie nie nie, dziękuję Ja widziałem takie zapalniki, czy to w filmach, czy to na żywo One dają takiego kopa mocnego, że naprawdę Odsuncie się, to będzie wielki ogień Ale jebło Mamy najlepsze ognisko! Punkt dla susłów! Gdzieś ty się tego nauczyła. No wiesz, trenowałam z komandosami. Tak wpadłam w tarapaty i przez przypadek wysadziłam w powietrze kuchnię. Dlatego kanadyjska królewska policja konna cały czas mnie poszukuje. Oddaliłam się samowolnie. Hej, pewnie nadal jesteście wstrząśnięci tymi ruchomymi piaskami, więc może powinniście się rozdzielić. Ja popłynę z Lindsay i Beth, a Gwen powiosłuje sobie z Trentem. Jestem za. Jak poradzimy sobie bez wioseł? Ktoś mógłby popłynąć za łodziami i pchnąć je. Ja kiedyś pchałam 18-metrowy jacht. Cała załoga machała nogami przez osiem dni, zanim dobiliśmy do brzegu. I czterech ludzi pożarł rekin. Ale nie mnie. Jedno wielkie szaleństwo. Dobra narka. A! Mogłoby się udać. Potrzebujemy kogoś mocnego, żeby popchnął wszystkie łódki. DJ, tylko ty jesteś wystarczająco silny. Nie możemy go o to prosić. Kolo nie umie pływać. Jeff, wiem, że jesteście przyjaciółmi, ale DJ jest naszą jedyną nadzieją. Ma rację. Te chude rączki nic nie zdziałają. Ja to zrobię. Nie poradzisz sobie z takimi obrażeniami. Zostaniesz inwalidą. Dam radę. Muszę. Wszystko zależało ode mnie. Musiałem płynąć jak zabójczy okoń i żaden skok na stringi nie mógł stanąć mi na drodze.

Przegraliśmy przez Ciebie. Już nie żyjesz. Jasne? Dobra. Masz wielkie szczęście, że moja licencja na zabijanie jest nieważna. Czas na tradycyjną, wywołującą niepokój ceremonię z piankami. Kiedy wyczytam Wasze imię, zgłoście się po Waszą piankę, Beth? Trent Gwen Cody Owen Heather Leszona. To już ostatnia pianka. Osoba, która nie dostanie tej pianki, pójdzie do portu wstydu. I odpłynie łódką przegranych. Kim jest ta osoba? Easy! Wiemy, że tam jesteś! Jesteś aresztowana! Więc te bzdury, o których mówiłaś, są prawdziwe? Nie, tylko ta część o królewskiej konnej. Trzymaj się! mnie nie dostaniecie! Easy. Ty jesteś szalona. To już koniec. Dobranoc. Nieźle. Czy to Stanik? Chyba wiesz i obydwaj wiemy co to oznacza. Miłego zmywania naczyń, dobry człowieku. Chcesz powiedzieć, że to należy do gentleman nie mówi, kogo całuje. Nieźle, Godi, nieźle. Masz może klej? Ach. Nie marnowałabym czasu, żeby to naprawić. Ale jednak to zrobię. O, jak słodko. Okej, okay, podsumujmy. Gwen chyba dała mu ten stanik ze, ze, ze względu na wdzięczność. Z wdzięczności za to, że tak jakby z trendem teraz ona nie. Bridget się. No dobra, zaczyna coś czuć do, do Jeffa. A ona jeszcze pożałuje za to, że wzięła tę figurkę z wyspy kości. Pożałuje. Trzymajcie się ludzie. Widzimy się jutro na streamie z Gears of War World Reddit Online. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć. Nara.